Numer 3. Blender ręczny o mocy 600 W i z funkcją turbo. Wyposażony w zdejmowaną stopkę ze stali nierdzewnej, która umożliwia łatwe mycie ręczne lub w zmywarce do naczyń, co zapewnia doskonałe czyszczenie. Dwa wysokowydajne ostrza gwarantują dłuższą żywotność i lepszą wydajność w przetwórstwie żywności. Ergonomiczny korpus ułatwia i zwiększa wygodę użytkowania. Konstrukcja zapobiegająca rozpryskiwaniu. Pakiet zawiera miarkę, robot kuchenny i trzepaczkę emulgującą. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer 2. Blender o mocy 400 W. Wyposażona w plastikową miskę, którą można myć w zmywarce. Ten przedmiot sieka wszystkie rodzaje żywności, surowe mięso, warzywa, orzechy, dojrzały ser, czosnek, pietruszkę. Doskonały do przygotowywania sosów. Akcesoria do emulgowania znajdują się w zestawie. Sadownik jest wyposażony w natychmiastowy wyłącznik i antypoślizgowe stopki. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Sokowirówka o mocy 600 W. Ciągłe wylewanie wyciśniętego soku. System oszczędzania wody, który umożliwia pozostawienie sokowirówki całkowicie czystej po użyciu. W zestawie podwójny stożek, jeden mały i jeden duży. Dzięki tym akcesoriom można z taką samą łatwością wyciskać soki z owoców różnej wielkości. Filtr jest wykonany ze stali nierdzewnej. Produkt ten jest wyposażony w wygodne długie ramię, które sprawia, że wyciskanie soków jest niezwykle łatwe. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.